Sprawdzamy stan samochodów wystawionych na sprzedaż na parkingu. Znaleźliśmy Opelka Astrę. Na kartce mamy informację. Cena dwadzieścia cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nawigacja, bezwypadkowy, grzane fotele i przebieg dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy. Jeśli chodzi o stan tego autka, no jest w porządku, normalne rzeczy eksploatacyjne, takie jak przecierki, wgniecenia, ryski. Jedną rzecz tylko znalazłem. Tutaj na zderzaku jest taka mała zlewka z bezbarwnego. Jeśli chodzi o opony, no troszkę tutaj kiepski stan, popękane, mało bieżnika. Znalazłem tutaj jeszcze pęknięty lakier na zderzaku i tutaj po całej długości jest zlewka. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, czyli zderzak był lakierowany. No i zgarnęliśmy sobie V I N tego autka, wpisaliśmy w Car Vertical, zobaczmy, co pokaże. Lecimy po kolei. Niekradziony stan licznika dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy sześćset dwadzieścia trzy, a tam, jak dobrze pamiętam, chyba było dwieście osiemdziesiąt sześć uszkodzenia. Coś jest, nawet trzy razy. Pierwsze uszkodzenie jest na dwadzieścia siedem tysięcy w dwa tysiące czternastym w Niemczech, następne jest też w Niemczech w dwa tysiące siedemnastym na sześć tysięcy, przepraszam, siedem tysięcy sześćset, a ostatnie, a to już malutkie w Polsce w dwudziestym pierwszym roku na tysiąc dziewięćset złotych.